Cześć, dzisiaj jesteśmy w B M W pięćset trzydzieści E z dwa tysiące dziewiętnastego roku i musimy skasować, y, inspekcję serwisową. Musimy wcisnąć, y, przycisk do startu trzy razy. Tym sposobem włączamy zapłon. No i tym przyciskiem klasycznie, jak to w B M W, y, resetujemy już serwis. O, czyli wciskamy i trzymamy. I pojawia się już nam okno serwisowe. I tutaj klasycznie wybieramy sobie, co chcemy zresetować. Ja chcę zresetować tylko olej. Czyli wciskam i trzymam. Puszczam, potwierdzam. Puszczam, gotowe. Tyle, mogę już włączyć zapłon. Dzięki, cześć.